Głos z wartowni: nie poddawać się! Odejdźcie od bramy! Będziemy strzelać! Nie pozostawało nic innego, jak zdobywać więzienie siłą. Szary krzyknął: ognia! I zaczęło się. Szary wiedział, że w tych okolicznościach musi wysłać do akcji saperów. I tak oto pierwsza grupa saperów wysłana przez swojego dowódcę miała zająć się pierwszym ładunkiem, pierwszym RKM-em, który uniemożliwiał dojście do okolicy. Dziś łatwo to powiedzieć, jak to można zrobić, ale wtedy, kiedy drżały ręce, chłopcy zdawali sobie sprawę, że robiąc to pod ogniem nieprzyjaciela, muszą uważać. Niestety pierwszy ładunek osiągnął tylko taki efekt, że zamilkł jeden z RKM-ów. Dowódca saperów rozkazał więc, aby natychmiast do akcji ruszyli następni, którzy mieli podłożyć kolejny z ładunków, tym razem pod drugą częścią bramy. To miało uciszyć ogień niemieckiego, ogień ubeckiego RKM-u i rozwalić bramę. To było oczekiwanie na efekt, jaki przyniesie ten ładunek. I faktycznie po drugim ładunku skrzydło bramy niejako opadło i Szary wydał rozkaz, aby natychmiast na dziedziniec więzienia wpadła grupa uderzeniowa. Sam Szary podążył zresztą za nią. Zresztą bezpośrednie grupy, które były z Szarym, weszły także na dziedziniec więzienia. Gdzieś w oddali słychać było jeszcze strzały, ale tak naprawdę prowadzono już tam tylko walkę w korytarzach. Coraz częściej jednak słychać było gdzieś z dziedzińca więziennego wybuchy, bowiem okazało się, że podczas przygotowania do akcji nie udało się załatwić kluczy od bram i kraty były po prostu wysadzane w powietrze.
Żołnierze po dotarciu do więzienia podzielili się na grupy. Jedni wbiegli do pawilonu kobiecego, on od razu został sforsowany jako pierwszy, bo dostępu do niego broniły tylko drewniane drzwi. Po chwili na dziedzińcu zapanował niesamowity harmider i bieganina. Część żołnierzy przechodziła do komendanta Szarego z wiadomością o otwieranych kolejno celach. Natomiast na samym podwórzu zebrał się tłum ludzi, którzy śmiali się ze szczęścia. W pierwszych chwilach niewiele zresztą pomagały perswazje żołnierzy i ich prośby, aby opuścić teren. Do uwolnionych dotarło to dopiero z chwilą, kiedy zaczęto wynosić ciężko rannych. Jednym z nich był ten, którego już żeśmy wspomnieli, pułkownik Lin, dowódca drugiej dywizji. To on, uwolniony przez swoich kolegów, wyniesiony z terenu więzienia, czule przytulany przez Szarego. Kilkanaście minut później na dzisiejszej ulicy Jana Pawła zmarł, niesiony na rękach swoich kolegów. Doczekał wolności i zmarł. Jaki był los pozostałych? Jaki był los pozostałych? Podczas akcji na to więzienie nie udało się otworzyć trzech cel. Brakło trotylu. Pozostali, uwolnieni, śnili o wolności, idąc dzisiejszymi ulicami Jana Pawła i Wojska Polskiego w kierunku na Wietrznie, a później w stronę Leszczyn. Zanim opuszczono Kielce, powitał ich wszystkich radosny świt. Witała ich wolność. Przed nimi jeszcze chwila, kiedy w Leszczynach przeżyli dramatyczne chwile, spotykając się z sowieckim wojskiem, ale poszli dalej. Od głównej grupy zaczęły odłączać się poszczególne grupki więźniów.
I tak grupa porucznika Zygmunta Bartkowskiego nie dogoniła głównej kolumny, w efekcie zmyliła drogę, ale szczęśliwie udało jej się dotrzeć aż do Zagnańska. O wiele bardziej tragiczne były losy grupy porucznika Henryka Wojciechowskiego, Sęka. Im również nie udało się dołączyć do głównych sił. Wycofali się na dzisiejszą ulicę Ogrodową. Tam jeden z nich, Tadeusz Derfel, złamał nogę. Postanowił pozostać w Kielcach, aby nie utrudniać kolegom odwrotu. Ta decyzja drogo go kosztowała. Odnaleziony przez UB, odsiedział w więzieniu 6 lat. Jeszcze mniej szczęścia miała grupa, w której znalazł się Tadeusz Łęcki, Krogulec. Oddzielili się od reszty i dotarli w przeciwny kierunek na stację kolejową w Sitkówce. Błądzili. Przypadkowo, całkowicie przypadkowo natrafili na dom, w którym kwaterowali Sowieci. Padła seria z automatu. Pozostałym udało się szczęśliwie dotrzeć do miejsc zakwaterowania. Czas najwyższy na podsumowanie tej akcji. W nocy z 4 na 5 sierpnia liczące około 200 żołnierzy zgrupowanie AK pod dowództwem kapitana Antoniego Hedy Szarego opanowało miasto. Za pomocą ładunków wybuchowych uwolniono 354 więzionych przez reżim komunistyczny. Podczas zdobywania więzienia zginął jeden Sowiet i jeden funkcjonariusz MO, natomiast 7 innych było rannych. Po stronie podziemia niepodległościowego straty wynosiły jeden zabity, Tadeusz Łęcki, Krogulec, i to jak już Państwu mówiłem, po akcji, i jeden aresztowany już też po akcji. Faktem jest, że kilka osób było też lekko rannych, w tym sam dowodzący akcją Antoni Heda Szary. Najważniejszą rzeczą, którą osiągnęła ta akcja, był fakt, że nowej komunistycznej władzy, która formowała się w oparciu o sowieckie bagnety, pokazano, że ich mordercze działania nie są bezkarne i że w dalszym ciągu istnieje podziemie niepodległościowe. A dla żołnierzy podziemia niepodległościowego największe znaczenie mają słowa Bóg, honor i ojczyzna.
I tak jak od chwili, kiedy rozpoczęli walkę z Niemcami w 1939 roku, przez całą okupację niemiecką, tak również później przez okupację sowiecką, te słowa Bóg, honor i ojczyzna była dla żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego najważniejsze. My, zanim poprosimy o zapalenie tu, na tej ulicy, jednego, jedynego znicza, poprosimy naszych kolegów, którzy wcielili się w żołnierzy Polskiego Państwa Podziemnego i w tym błyskawicznym tempie przeprowadzili tą akcję. Ja postaram się przedstawiać Państwu tych, którzy od 5 lat pojawiają się tu, bo ciągnie ich tutaj potrzeba serca, aby dla wszystkich przypomnieć naszą historię. Po raz kolejny w rolę Antoniego Hedy Szarego wcielił się nasz kolega Andrzej Zelga z dalekiego Radomia, który od lat przyjeżdża tu do nas nie tylko na tą, ale między innymi na tą rekonstrukcję. To pod jego